Rozpoczynając ten program powiedzieliśmy z Ewą, że był bardzo znany pies, który jeździł koleją, ale są znane psy, proszę państwa, które są tak naprawdę tonymi halikami swoje włas- swoich własnych ras, bo zwiedzają świat ze swoimi paniami, swoimi pań, pa, ze swoimi panami, ze swoimi paniami. O tak.
Diego już poznaliście, przedstawiłam go razem z opiekunem Jackiem. I Snoopy i Lawa w tej kolejności, bo Snoopy ma większe zasługi w obieży świecie jako takim. Są z nami też Iza Miklaszewska i Piotr Miklaszewski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto z waszej czwórki wpadł na ten pomysł, żeby w ten sposób poznawać świat?
No w sumie to chyba właśnie Snupek.
Mhm.
Tak nam się wydaje, bo jak go adoptowaliśmy, to byliśmy kanapowcami. Wolne wieczory spędzaliśmy oglądając filmy, a spacery, no to tak, no były, ale gdzieś do pobliskiego parku. Ale przez niego zaczęliśmy się bardziej aktywnie spędzać czas właśnie poza miastem.
No i szukać kolejnych miejsc coraz dalej.
No jak...
A jak przyszły wakacje, to było dla nas jasne, że skoro to Snupek nas wyciągnął, no to jedzie z nami.
To gdzie był razem z wami?
Uff.
Snupek był z nami w czterdziestu czterech krajach na pięciu kontynentach, więc tu długo wymieniać, no ale
Wow.
Głównie Ameryka Południowa, Centralna.
tak.
Przepłynął też Ocean Atlantycki jachtostopem, czyli morski,
Nie wpław.
Mhm.
<laughs> nie wpław, tak?
Ja przepraszam, co to jest za forma podróży jachtostop?
E, autostop.
To samo co autostop, tylko że morski autostop.
Czyli co, idzie się na marinę i mówi, słuchajcie, potrzebuję przepłynąć kolejne dwa porty, kto mnie zabierze?
Tak.
Właściwie tak.
No proszę bardzo. I on nie ma żadnego problemu, bo mi się wydaje, nie jestem specjalistą od psów, od razu mówię. E, czy on potrzebował, potrzebuje czasu, żeby się oswoić, przyzwyczaić, czy to on już, jest już tak przyzwyczajony do podróży i do ludzi, że wsiada na jacht, płynie, wsiada do pociągu, jedzie, wsiada do samochodu, jedzie.
Z jednej strony, jak każdy z nas, musimy się przyzwyczaić, ale dla niego podróże to życie, więc tak naprawdę on bardzo szybko się przystosowuje. Teraz może jest trochę problem, bo jest starszym psem, no już ma swoje potrzeby i trochę zapomina, co się dzieje, ale całe życie był bardzo aktywny i był idealnym podróżnikiem.
Od kiedy Lawa wam towarzyszy?
Od czterech lat.
I dołączyła bez problemu do Snoopy'ego? Znaczy jak ja, y, umawialiście się, że będzie z wami mieszkali, mieszkać, to powiedzieliście jej, że tak wygląda wasz tryb? Czy szukaliście psa, który y, i tak testowaliście go, który na pewno będzie lubił wsiadać do samochodów, nie będzie miał choroby lokomocyjnej i tak dalej?
Chcieliśmy adoptować psa w podróży, bo Snupek był z nami cztero, w czteroletniej podróży, ale no nie udało nam się w trakcie i Lawa przypadkiem do nas trafiła.
W Polsce już tutaj.
Tak.
E, uratowaliśmy ją, jak miała cztery miesiące, więc e,
A.
Mhm.
nie miała dużo do, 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 do gadania.
Do...
E, nie, ale myślę, że jest zadowolona z tego, co, co jej się trafiło.
Co to znaczy, że byliście w czteroletniej podróży?
Tak, dokładnie w dwa tysiące siedemnastym roku wyjechaliśmy i wróciliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym do Polski na, na stałe.
Słuchajcie, no teraz każdy widz, który nas słucha, zakładam każdy albo wielu widzów, którzy nas słuchają, myśli sobie, to z czego oni żyli przez te cztery lata, kto może sobie pozwolić na czteroletnią podróż? Hello!
Z oszczędności, żeby nie było.
No to tak, i żeby nie było, to może tak po pewnym momencie przestaliśmy liczyć, ale na trzy lata wydaliśmy między około pięćdziesiąt tysięcy na całą naszą.
Nie.
No,
Mieszkaliście w szałasie?
w podróżach najdroższej, najdroższy jest transport, a ponieważ wiele środków komunikacyjnych odmawia transportu psów, przynajmniej tak było kilka lat temu, no to głównie podróżowaliśmy autostopem, jachtostopem, no to największa część nam odpadała.
Jacek, to żeby tobie nikt nie odmówił transportu, to ty transport zorganizowałeś sobie sam dla Diego.
Tak, tak.
Weź opowiedz o tej historii, bo powiem ci, że...
My, my z Diego nie mamy jeszcze może tylu krajów, bo Diego ma dopiero pięć lat, przejechał dwadzieścia krajów Europy, ponad czterdzieści tysięcy kilometrów, przepłynął różnymi łodziami, statkami, kutrami. E, wydarzyło się mnóstwo różnych rzeczy. Byliśmy w trasie po Europie, byliśmy w rajdzie po parkach krajobrazowych Wielkopolski rowerem elektrycznym. E, Motocyklem elektrycznym przejechaliśmy Polskę dookoła, bijąc rekord Polski. Także było tych, tych przygód mnóstwo. E, nietypowe rzeczy, no bo tak naprawdę kto jeździ z psem na motocyklu?
No, chyba tylko ty. <laughs>
Ale no właśnie, że nie. W tej chwili to się tak stało, że po pierwsze zostaliśmy ambasadorami schroniska w Gaju i pomagamy zwierzakom też.
Mhm.
Ale fantastyczne jest to, że po prostu uszczęśliwiamy motocyklistów, bo ja takie bagażniki tym motocyklistom robię i oni teraz po prostu jeżdżą.
Mm.
I ktoś, kto miał olbrzymi dylemat, motocykl czy pies, dostaje ode mnie bagażnik i może połączyć, jest szczęśliwy.
Tak.
No dobrze, ale czy pies jest zawsze szczęśliwy?
Ale...
E, nadaje się do tego, uważam, tak jak z ludźmi do jeżdżenia na motocyklach, jakiś tylko mały ułamek populacji.
Bo wiesz, to jest jednak...
I też takie psiaki, niektóre tylko się do tego nadają.
A.
Ja jak widzę psa, to już wiem, czy on będzie się nadawał do jazdy na motocyklu. Akurat Diego po prostu urodził się, żeby jeździć na motocyklu.
Ale co ty w jego oczach zobaczyłeś? Długo go przyzwyczajałeś do tego, lub uczyłeś, żeby on wszedł do tego kosza? Bo rozumiem, że...
Diego naturalnie. Ja zaraz pokażę, jak Diego
No to
To zróbmy
wskakuje do kosza.
pokaż, pokaż, zróbmy to.
to.
O, proszę, Diego. Czekaj, jeszcze nie tak szybko. Hop.
O.
O, nie tak szybko, bo...
O, on sobie
I już.
O, jest jak u siebie.
zadyskutował sobie. Tam są specjalne okulary, które...
I on nie protestuje, jak mu zakładasz to?
Nie, to jest... Proszę.
Mm, no powiedział coś.
On musi mieć...
Pokaż, Diego.
O, Diego, pokaż.
Ale jesteś elegancki.
I on nie musi być przypięty
Ale
Ma pasy
pasami, bo już jest zam...
jesteś zawodnik.
przypięte, ma
Ma.
Ale jest.
puszory, wszystko ma. Także w momencie, kiedy jedzie, on jest w pełni zabezpieczony. Tam jeszcze są specjalne nauszniki, jest kask, także tych akcesoriów jest dużo.
No wiem.
Ja, że tak powiem, podróżuję, ale zwracam bardzo dużą uwagę na bezpieczeństwo psa w podróży.
Mhm.
Więc to wszystko, co się u nas wydarzyło, z takich ciekawostek chciałem powiedzieć, że na przykład jadąc po parkach krajobrazowych Wielkopolski, e, ułożono nam trasę, żeby wjechać do bazy lotniczej NATO w Powidzu.
Lawinka.
Mhm.
Długo załatwiano tą przepustkę, ale jak już wjechaliśmy, żołnierze przyjęli nas gorąco i serdecznie i Diego został wpuszczony do największego transportowca. Siedział w kokpicie samolotu w
Ale czad.
O.
okularach, w goglach.
Słuchajcie, a powiedzcie, co by się nie wydarzyło w waszych podróżach, gdyby Nie była to podróż z psiakiem. Mówię o jakiejś ciekawej sytuacji, że tylko dzięki temu, że podróżowaliście z psem, to to się wam wydarzyło.
No myślę, że to byłby jachtostop, byśmy się nie zdecydowali, żeby spędzić miesiąc na, na otwartej wodzie. A ze Snupkiem nie chcieliśmy lecieć samolotem. Ostatecznie leciał kilka razy, ale no na pewno to.
Mhm. Jacku?
No i bardzo dużo ludzi w ogóle do nas podchodziło w lokalnie, tak? No bo jak byliśmy w takich miejscach, gdzie nie ma turystów e, białych z Europy czy ze Stanów Zjednoczonych, a tutaj nagle się pojawiają i jeszcze z psem, no to wywołaliśmy takie duże zamieszanie jakby, czy oni może jednak są tutaj, mieszkają, tak?
Mhm.
No bo mają psa.
Mhm.
I dzięki temu dużo też ludzie byli dla nas milsi, i bo w niektórych miejscach no jednak mają dość turystów, a jest ich czasem za dużo, a no dla nas byli bardziej otwarci.
I pomocni.
Tak.
Zostaw.
Gdyby nie Diego, nie wydarzyłoby się w moim życiu tyle fantastycznych rzeczy, czyli tysiące podróży, spotkanych ludzi, e, prelekcje dla dzieci w szkołach, e, targi e, turystyczne, motocyklowe.
Mhm.
Po prostu pasmo, pasmo różnych niesamowitych rzeczy, które się wydarzyły dzięki temu, że postanowiłem kiedyś sobie pojechać z Diego w podróż.
Inne życie.
Po prostu.
<laughs>
Czad.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.